Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek Samotnej Matki z trojaczkami. I dosłownie tuż przed włączeniem nagrywania dostaliśmy powiadomienie, że czekają na nas rachunki. trzysta sześćdziesiąt pięć, a jak widzicie, mamy na koncie tylko dwadzieścia dziewięć symulonów. <laughs> Ale z takich dobrych rzeczy, no to chciałam Wam pokazać, że mamy piaskownicę. O, taką tutaj. Stwierdziłam, że to będzie fajne takie zajęcie dla dzieciaczków w czasie, jak mama będzie się zajmować ogrodem. I też daliście mi znać w komentarzach i w ankiecie na Instagramie, że chcecie, aby w ten sposób rozbudować ten domek. Żeby nie robić żadnej szopki czy tam osobnego budynku, tylko przybudówkę. I w ten oto sposób się to prezentuje. Tak, o. Po prostu trochę dłuższy tutaj jest ten druk. I dzieciaczki mają taki swój kącik i realistycznie tutaj było okno, więc yy, Brittany tutaj tylko wyburzyła dół i drzwi są. No i te dzieciaczki tak tutaj chyba wszystko mają. No tutaj powiedzmy trzymają swoje rzeczy w tym kartonie, jakieś ubranka na zmianę, yy, czy tam, nie wiem, kombinezony na zimę, zabawki, trochę kwiatków, żeby nie było aż tak pusto, no i łóżeczka. Też pisaliście mi, żebym tutaj trochę sprzątnęła już, bo już to jest dobry moment, ale ja stwierdziłam, że no halo, ale co Brittany by miała z tymi rzeczami zrobić? Ja nie chcę za nie simoleonów, no bo one są do wyrzucenia, więc stoją tu. Tak. I czekają na odbiór śmieci i to tak fajnie wygląda, że ona posprzątała, wynosząc po prostu to wszystko na śmietnik. I pewnie w następnym odcinku to zniknie, jak zabiorą w końcu nam te śmieci, no nie? Widzę, że ja tutaj gadam, a Brittany się zajmuje dziećmi już odruchowo, bardzo dobrze. Przy okazji będziesz mogła tutaj sprzątnąć. Coś ugotowałaś, to schowaj to do lodówki. I zajmiesz się trochę sobą, zanim no zaczniemy znowu się zajmować tutaj ogrodem. I pranie pewnie, żeby coś zarobić, no bo halo. Ale oni nam, właśnie chciałam, halo, wyłączą nam prąd, ale my nie mamy tutaj prądu. To co oni chcą nam odciąć? Bez przyłącza, to wodę też używamy tak jakby stąd.
O co chodzi? Za co my płacimy rachunki? Woda minus jeden. Dobra, powiedzmy, że nie wiem, to jest kupione bańki z wodą, ale... E, zwolnienia podatkowej kary, bez przyłącza, bez przyłącza. Mm, okej, no ale dlaczego ja mam płacić za parcelę tyle pieniędzy? Ja rozumiem, jakbyśmy mieli tu jakieś luksusy, ale my tutaj mieszkamy w lesie, w małej chatce. Dobra, nie ogarniam tego. Chodź, Brittany, tutaj zbierz wodę. O, nie wiem, czy powędkować, czy najpierw ogród. Podlej teren. O, coś słabo w tym ogrodzie ja widzę dzisiaj. My mamy jakieś wyposażenie rośliny? No też słabo, ale możemy do tego dzwonka zadzwonić, żeby on przyszedł i żaby roz- możemy rozmnożyć, ale żaby nie sprzedamy mu. Hmm, dobra, trudno. Dzwonię po niego. Michał, skup widok kamery. A tu jesteś, dobra, to ja... Czy ty właśnie idziesz do domu? Nie, no czemu uciekasz, jak ja cię wołam? Ja tak patrzę, co mi tam białego się rusza. A to króliczek tutaj siedzi pod drzewem. Biały króliczek. Jest i nasz Michał Dzwonek. Znowu złoty przysmak dostaliśmy od ptaków. Fajnie. No i gdzie tutaj było to wymień się jagodami? Nie, nie chcę. Chcę sprzedać. Co ty od nas możesz kupić? Potrzebujemy pieniędzy na rachunki. Mhm, no tak słabo. Dobra, ale grzyby wszystkie bierzesz i czekogody. No, okej. Nadal to trochę mało. I coś nam daje, ale my potrzebujemy mm, pieniądze. Zbierz całą trawę preriową. I co on nam dał? Butelka mleka. Uuu, on wie, że my mamy trójkę dzieci. On to czuje. A i jeszcze dostaliśmy więcej rzeczy. Co to jest? Jajka? Tak. Trzy jajka. Fajnie. Dzieciaczki zaraz się będą budzić. O, ona non stop nektar jakieś znajduje. No ale chciałam powiedzieć, że dzieciaczki będą się budzić, więc Brittany, proszę się zdrzemnij chociaż chwilę. Pong bonsai. Okej, nie mamy tego na pewno. Więc można posadzić, posiać, zasiać. Mamy ten początek jesieni i tak jakoś ładnie się zaczęło robić. Podoba mi się, jak drzewa są takie złote, czerwone. To jest piękne akurat. Jestem też ciekawa, jak będą wyglądać tutaj te rośliny zimą i później trochę, bo dość spora ich część jest z debuga. I z tego co wiem, to wtedy te rośliny nie zmieniają koloru, więc będzie śmiesznie. Dziecię mamy głodne, dobra. To wstawaj, Brittany, i zawołamy dzieciaczki na posiłek. O, jak idą nasze niedźwiadki. <laughs> O. Brudne, śmierdzące, niezadowolone.
Ale i tak, to jest takie słodkie. O, tak sobie teraz usiedli. Tutaj są dziewczynki, które wyglądają jak mamusia i jeden rodzynek, który jest cały po tatusiu. Dzieci jedzą, to ty się y, tutaj ogarnij, bo wtedy będzie trzeba je wykąpać i trochę się z nimi pobawić. Mm, wykąp. Karolina. Wszystkie dzieciaki po kolei muszą być kąpane, bo Brittany jest tylko jedna, ich jest trzech. Tutaj robię im już kolejkę, żeby same się trochę pobawiły w międzyczasie, jak mama się zajmuje innym dzieckiem. Spójrzcie, jak to wygląda, strasznie. Cały blat zawalony miskami, miseczkami i ojejka. Tutaj brudny nocnik, no ale i tak nie jest źle. Dopiero ostatnie dziecko zabrudziło, więc no chwilę było czysto. Ej, spójrzcie na to, odkryto dziwactwo. Kasia uwielbia wodę. Nie wiedzieć czemu ma bzieka na punkcie wody. Małe dzieci z takim dziwactwem będą częściej pluskać się w toaletach, co? Prosić o kąpiel i podejmować inne działania związane ze wodą. Mhm, no super genialnie po prostu. Mhm. Pluskanie się w toalecie, czyli będzie trzeba Kasię pilnować. No ale z tego co rozumiem, że są rachunki, a ja wydałam te pieniądze, które by się przydały na rachunki, na pokój i na piaskownicę. <laughs> Bardzo odpowiedzialnie. Bo po prostu zapomniałam, że w poniedziałki są rachunki. No to będzie trzeba jutro iść właśnie na targ i sprzedać wszystko, co zdobędziemy, więc łów ryby. Rybki też możemy sprzedać. Jest godzina dwudziesta pierwsza, Kasia się tutaj bawi w piaskownicy. Ale postawiłam im lampę, więc nie ma ciemno. Tam jest lampa, tu jest lampa, tam jest mama, ona ją widzi i wszystko jest okej. Tak? <laughs> Chociaż jakby tak spojrzeć, no to ym, no tam ktoś może przyjść. Tutaj nie, tu na to nie patrzmy, tych samochodów tu nie ma, ale tam tam jest jakiś króliczek. No, jakiś wilkołak albo coś takiego, stamtąd może przyjść, no ja bym się bała. Ej, jak pięknie! O, jak tu jest pięknie! Bez sensu, spójrzcie, jak nie używam taba, to się nie da tam całkiem do góry spojrzeć. A tam jest tak ładnie. Dobra, każę już tym dzieciaczkom powoli się zbierać do domu. Jeszcze pobaw się klockami przed snem. Bo tak późno tutaj, no nie, nie można. Postawiłam im tutaj tą figurkę, co yy, sprawia, że są rozbawieni i na dzieci to nie działa. Widzicie? Nic tutaj nie ma. Dobra, Brittany. Trochę połowiłaś. Chodź, połóż ostatnie dziecko. O, czytaj małemu dziecku do snu.
Połóż spać i też pójdziesz. Dzieciaki są samodzielne, niezależne, ale jednak mamusia musi sprawdzić, czy jest wszystko okej. Czy też może położyć się spokojnie spać. No Karolina, ja tutaj mówię, że mama sprawdza, czy wszystko okej, a ty wstajesz. Połóż moje dziecko do łóżka. Karolina. Dobra, wszystkie dzieci leżą w łóżkach, śpią. Mamusia utuliła, więc sama też idzie w końcu się położyć. Dały jej pospać do siódmej czterdzieści. I Klaus widzę, że wstał, ale on musi skorzystać. Nie budź mamy, idź skorzystaj. Mama też wstanie i przygotuje wam coś na śniadanie. O, tak, to jest dobry plan. Podaj śniadanie, sałatka? Nie, coś na ciepło bym chciała. Mm, gotuj bez przyłącza. Misa poke. Przepis wymaga świeżej ryby, tak, łowiliśmy wczoraj wieczorem. Wszechstronne danie przyrządzone z dodatkiem krojonej, surowej ryby, szczypiorku, sosu sojowego i różnych przybrań. Ale surowa ryba dla dzieci? Um, no nie za bardzo, to jednak tą zupę zrób pomidorową. Wszystkie dzieciaczki wstały. Ojejka, i chcą bardzo toalety. Znaczy, no, muszą na nocnik. Co? Czemu ty chcesz oglądać Klausa, jak on robi siku? No. Masz dwadzieścia cztery godziny na zapłacenie rachunków, zanim zostanie odcięty dopływ wody do twojego domu. Nie używamy wody. Wyłączyła prąd w twoim domu, zapłać rachunki, aby go przywrócić. Nie potrzebuję. I nic mi nie przywróci to. <laughs> Ale w sumie wtedy komornik przyjedzie, nie? Ojejka. Aha, ty już narobiłaś pieluchę. No super. To mama zawołaj po prostu na jedzenie dzieci. Będą do przewinięcia. I klasycznie dzieci jedzą, to mama zajmie się sobą i ogrodem. Ale słabe plony mamy jak na jesień. Zbierz cały plon. No nie podoba mi się to. Tutaj są jakieś jabłka. No ale trzeba dzieci ogarnąć, bo musimy wyjść z domu. Chociaż na chwilkę. Przewijanko i sprzątniemy tutaj i wtedy będzie można już wychodzić. Jesteśmy. Dzieciaczkom najpierw znajdę zajęcie. Możecie sobie... Dobra, nie, może nie. Nie oglądajcie tego kominka. Tylko tutaj? Nie, tu też nie możecie pogadać. No schowajcie się po prostu do środka. O, baw się. Tu się bawcie w blatach. Bo mama musi iść. Ojejku, wyprzytulać dzieci. Ojoj. Mamusia, idź sprzedaj mm, przedmioty. Zobaczymy, ile dostaniemy pieniędzy, to może kupimy jakieś mleko albo jakieś jajka. Grzybów w sumie nie będę sprzedawać. Takich grzybów, grzybów i jagód. Czekogoda też nie. No bo yy, dzwonek chce to zabrać, nie? Pomidorów też możemy trochę sprzedać. Trochę chyba mamy w lodówce odłożone, żeby móc robić te zupy pomidorowe. Siano też możemy sprzedać. Ło, dostań... już mamy sześćset trzydzieści. Super. Sos pomidorowy i jak fajnie. Dobra, mamy dużo pieniędzy, możemy coś kupić. Ale jeszcze spojrzę, ile my mamy tych rachunków. trzysta sześćdziesiąt pięć. Dobra, tam. Możemy kupić jedno białe mięso, dwa chleby, Dwa cukry, może coś upieczemy. No i mleko. Dobra, sto dwadzieścia pięć. Nie jest źle. Czy dzieci... Aha, dzieci jeszcze tu nie wszystkie doszły. To mama może usiąść, porozmawiać tutaj z kimś oprócz naszych dzieci. Te dzieci jak tam walczą, słyszycie to? Jaki rumor! Ja sobie nie wyobrażam, tak sobie pracuję w jakimś barze, czy tam sklepie, czy gdzieś. I wchodzi ci taka po prostu Karyna z dziećmi i co, i jej, <laughs> jej dzieciaki tutaj um, broją. I ona się nie przejmuje absolutnie, co te dzieci robią na zapleczu. No nie, tak nie. Okej, pogadaliśmy, dzieci już zaczęły się nudzić, zaczęły broić. Gdzie jest... No aha, ona idzie już do toalety, tak, nie, dobra. Wracamy do domu. Pada deszcz, to dzieciaczki proszę zająć się czymś tutaj w domu. Pogadajcie sobie z misiem. O co chodzi? Czemu jest, jest tęsknota za futrzastymi przyjaciółmi? Zbyt długi czas spędzony z dala od futrzastych przyjaciół może spowodować niemały smutek. Mm, dobra. No ale na razie chyba nie wiem, czy to jest ten moment, żeby kupować już jakieś zwierzątka. Z racji tego, że właśnie mieliśmy kryzys i trzeba było szybko zdobywać pieniądze. Mm, zauważyłam, że nigdzie nie chcą kupować żab. Więc żabę chyba będę musiała sprzedawać tutaj z wyposażenia. Kazałam jej pogadać sobie z tutaj białym królisiem i to chyba jej nie... Tak, zaspokoiło jej potrzebę gadania z futrzastymi zwierzaczkami. Ale ja będę z wami szczera, że ja też mam taką <laughs> potrzebę. Często brakuje mi rozmawiania z małymi futerkami. Dobra, widzę, że tutaj Karolina się nudzi, to chodź Brittany, pobawisz się trochę z dzieckiem. Trochę czasu mamy. Ucz ją mówić. Albo nie, nie mówić, bo mówić to ona może się za- nauczyć sama tak yy, z rodzeństwem. Ucz podstawowych potrzeb. To będzie bardziej przydatne. Tak, pod- podstawowa potrzeba kawa. Ty będziesz cały czas to dziecko uczyć patelnia, a on do ciebie... No dobra, nieważne, nie skupiajmy się na tym. Popatrzmy trochę, co inne dzieciaczki robią. Kasia, ty tutaj... Dobra, wyobraźnię już masz na trójkę. I Karolina będzie miała myślenie na trójkę i Klaus, no, idą w miarę równo. Dobra, to wtedy Klaus, pójdź sobie tutaj pogadać z misiem. No trochę trzeba im pomóc, bo całe, jak były niemowlakami, to tak były zaniedbane. Przecież nie, ja nie chcę tego już pamiętać. Ale takiej pogody to ja nie lubię. Tym bardziej, że my mamy taki mały domek i w tym domku to w sumie powinniśmy tylko spać i, i coś czasem zjeść i zajmować się ogrodem, tutaj się bawić i, i...
No ten dom nie jest przystosowany, żeby w nim siedzieć. Caroline, ty nie grzeb w lodówce. Pobaw się tutaj klockami. Klaus też widzę się nudzi, to Brittany zajmiemy się teraz Klausem. Ale chciałam wam coś pokazać, bo dobra, nowy dodatek nowym dodatkiem, ale tutaj spójrzcie na to. Ja po prostu jak to zobaczyłam, to byłam zachwycona. To nocnik pierwszy. Używanie tego niezawodnego nocnika jest doskonałym sposobem na to, by dziecko nauczyło się korzystać z toalety kucanej. Ale no to, jeszcze ten kolor, no, on wygląda, jakby był gliniany. I po prostu to jest idealne do dziesięcioleci. Ja uwielbiam takie klimaty i to jest takie... Mm, nie trzeba już żadnych garnków z modów. Mamy własny garnek w grze. <laughs> Bo chciałam właśnie powiedzieć, że uwielbiam takie rozgrywki właśnie nie nowoczesne, tylko takie wiejskie, e, takie bardzo stare i że nie ma tutaj wszystkiego, że nie ma wody, nie ma telewizora, nie ma żadnego radia i ach, to jest coś innego, co ja uwielbiam. Dobra, kazałam dziewczynkom zdrzemnąć się tutaj na kanapie, bo wszyscy są już tak troszeczkę głodni i fajnie było, jakbyś coś już na kolację w sumie ugotowała. Trochę zakupów zrobiliśmy, ale widzę, że nadal nie mamy wszystkich składników na nic. Więc nie wiem, tosty z serem. Dobra, jajka na toście. Kupiliśmy świeże jajka, to niech będzie. Aha, tylko jedne możemy zrobić wtedy? Nie, to ja tak nie chcę. Po co mi tylko jedna porcja? No to niech będzie ta sałatka z arbuza. Na kolację może być. Klaus też przyjdzie się tutaj zdrzemnąć, jak już skończy korzystać z nocnika. Bo dzieciaczki są śpiące już. Ale jak pójdą teraz spać, to obudzą się w środku nocy i będą bardzo głodne. Mm, fajnie to wygląda. Tam dzieciaczki sobie śpią. O, tutaj. Tutaj mama gotuje. No fajnie. Tak swojsko. Dobra. Wstawać. Mama woła na posiłek. Ona tutaj ma miej dziecko, znaczy ma pragnienie, miej dziecko. Pociecha, tak proszę. Wykonaj interakcję barabara, postaraj się o dziecko. Z innym simem albo adoptuj dziecko, korzystając z komputera lub telefonu. Nie, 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 nie. Brittany, rozumiem, że lubisz dzieci, ale bez przesady. Ale to będzie fajne, jak będziemy mieli tutaj już taką normalną kuchnię i taki właśnie trochę lepszy salon, że będą normalne zasłony, a nie jakieś płachty.
Yy, no nie mogę się po prostu tego doczekać. Bo jak już patrzę na ten pokoik, który jest taki, no, bardziej yy, taki do mieszkania, <laughs> bardziej przyjazny, to no bardzo to się rzuca w oczy, że tutaj jest taka bieda. Dzieciaczki same idą już się położyć i spać i widzę, że mamy pełen kosz do prania. Tak. Czyli jutro rano czeka nas pranie. O nie. Brittany, znowu to samo. szósta trzydzieści, pierwsze dzieckie, dzieckie. <laughs> Dziecko wstało, Brittany też może wstać i dzieci nie potrzebują na razie naszej uwagi, więc <sighs> zrób pranie. Najpierw przeszukaj sobie kieszenie i wtedy zrobimy pranie. I pozbierać będzie trzeba wszystkie te ubrania, co tu leżą na ziemi, bo to wygląda okropnie. Znaczy, no pasuje oczywiście do tego klimatu tutaj, który mamy jak na razie. Takie, no... Ale lepiej, żeby było coraz czyściej, a nie coraz brudniej. Tak patrząc sobie teraz na Brittany jak pierze, trochę mnie naszła myśl, że ten nowy dodatek, on nie jest tak dobry jak inne. Znaczy poprzeczka jest bardzo wysoko, bo na przykład wiejska sielanka, no to korzystamy z tego cały czas. Ponieważ wiejska sielanka sama w sobie ma zwierzątka, ma y, dużo roślin i piękny, dos- przepiękny świat. A tamten dodatek, co prawda jeszcze go tak dobrze nie rozegrałam, ale mam w planach go po prostu całego ograć i wtedy dać taką konkretną opinię o nim, bo no na razie no po prostu jestem na nie. Rancho dużo lepsze, ponieważ są te konie i też przepiękny świat. I Brytanii mi uciekła. <laughs> I dużo bardziej się nim zachwycaliśmy wszyscy w sumie. Więcej rozgrywki było. I podsumowując, już nie będę więcej o tym gadać. Chciałam po prostu powiedzieć, jak bardzo doceniam wiejską sielankę i jaki to jest fajny i dopracowany dodatek. Koniec. <laughs> Dobra, dzieci tak, no w miarę, w miarę, dobra, skorzystaj. E, mamusia może znowu ugotować coś na śniadanie. Tylko no tutaj już jest taki klasyczek, bo nie mamy za dużo rzeczy. Mamy opcję zupa grzybowa. Mhm. Z pikantnego grzyba? No nie. Po prostu zupę grzybową zrób. Jakby z pieczarek to będzie najbezpieczniejsze, bo zielony grzyb to nie wiem, czy nie będą dzieci miały jakieś halucyn... Um, halucynacji? <laughs> Tak.
A pikantny, no to nie, to nie dla dzieci. To zrób zwykłą pieczarkową po prostu zupę. Wow! Obróć naleśniki, wlej sos. Brittany jest w swoim żywiole. Czy chce kons- skonsumować tę okazję i przyjąć do wiadomości, że lubi gotowanie? No <laughs> tak. Możesz lubić. To jakby jest nieodłączna część twojego życia. Nie możesz sobie pozwolić na służbę albo kogoś, kto będzie ci gotował. Dobra, i pranie potem rozwiesimy, bo jest nieskazitelne i wilgotne. Trochę mnie dziwi, że oni tak wolno wbijają to poruszanie się. Przecież oni na takim terenie, zasuwając non-stop, to powinni już mieć... Brittany przyszła do dzieci im powiedzieć, że mają iść coś zjeść, ale słodko. Ale to jest już taka ulga, że te dzieci mogą same się nakarmić, same mogą pójść skorzystać z nocnika albo się czymś zająć, że po prostu wow. Brita- Brittany aż nie wie, co ma zrobić z tym wolnym czasem. I może z uśmiechem na twarzy powiesić sobie pranie. <laughs> Uuu, pąk bonsai nam tutaj urósł, można ewoluować. Zbierz cały plon i co jeszcze można ewoluować? O tak. Cena od razu pójdzie w górę. Dzisiaj jest ładna pogoda, więc dzieciaczki mogą przyjść się pobawić trochę tutaj. W... Baw się w piasku. O właśnie. Wszystkie. Baw się w piasku. Dobra, ale wróćmy w sumie do aspiracji Brittany. Niech trochę ma z tego życia. I ona by tutaj chciała pięć razy nawozić jakąś roślinę i szczepić te rośliny. Ja bym musiała poczytać szczepienie czego z czym daje coś pozytywnego, żeby nie zepsuć tych roślin. Ale nawozić możemy. Mamy koński obornik. Super. Ciekawe skąd. Jak tutaj żaden koń nie przechodził. O właśnie. O to mi chodziło. Mamusia tu się ogrodem może zająć, a dzieciaczki pobawić w piasku. Skąd ty wzięłaś to wiaderko? <laughs> Jakieś muszelki w piasku znajdują. No tak, no bo to jest piasek w sumie chyba z Solani. Krab! Co? What? W lesie krab. Okej. Powiedzmy, że to są jakieś żuki. <laughs> Spójrzcie na to. Mamusia przyszła popatrzeć, jak się dzieci bawią. <gasps> Słodkie. Może gdzieś się wybierzemy z tymi dziećmi. Że powiedzmy odbiorę im trochę simolonów za transport i gdzieś pojedziemy. Fajnie było jakoś pokazać im trochę świata. Ej, ja im kazałam się bawić, żeby się po prostu bawiły, a one cały czas coś znajdują, patrzcie. Muszla, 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 muszla. Okej. <laughs> Okay. A ile to jest warte? Tak z ciekawości tylko bym chciała wiedzieć. Kto ma najwięcej? Ty masz. Okej, prawie trzy stówy już samo dziecko zarobiło. Fajnie. Patrzcie, co ona robi. Ona idzie i tutaj jakieś pokazują się obrazki. W sensie wyobraźnia to jest, tak? <laughs> Bo tak trochę jak Jaś Małgosia sobie zostawiasz yy, drogę do tego, do domu. A ty już się nie baw w tym piasku, bo to jest trochę oszukiwanie. Normalnie muszli by nie było w takim piasku. Chociaż może, no bo zapłaciliśmy za niego, nie? Za tą piaskownicę, więc może ktoś przywiózł jakąś wywrotkę z piaskiem z Sulani. Nie wiem. <laughs> Dobra, każę im krążyć. Trochę niech sobie tutaj nabiją.
E, dzieciaczki nasze, bo no, nie podoba mi się to. Na logikę. Dzieci e, takie właśnie wychowujące się bez przyłącza, bez żadnych komputerów, telewizora i tak dalej, powinny jednak lubić tak sobie pobiegać. Znaczy nie, cofam to. Nie powinny. Absolutnie nienawidzę tego wyrazu, że ktoś coś powinien. E, mogłyby. O, mają możliwość. <laughs> Więc niech tutaj sobie pobiegają i zwiedzą trochę tego terenu. Na przykład z króliczkiem pogadają. Gawoż do tego królika, proszę. Jakby mieszkały w jakichś blokowiskach, właśnie w jakimś mieście, gdzie jest ogromny ruch i tak dalej, to raczej by nie miały możliwości spotkać sobie w krzaczkach króliczka. No nie? I to biega. Boże, uwielbiam to. No i trzeci poziom gaworzenia, znaczy komunikacji dzięki gadaniu z króliczkiem. Rozmawiaj o nim, znaczy z nim. Może ty będziesz jak mamusia. Będziesz miłośniczką zwierząt. Okej, ale Brittany trochę ma teraz czasu, żeby zebrać wodę i znowu iść na ryby. A potem chciałabym, żebyś wróciła do tego, co zazwyczaj powinnaś robić, czyli wekowanie, żeby zarobić pieniądze. Ale teraz mam nadzieję, że uda mi się wytrzymać, <laughs> jeśli chodzi o dochody, do festynu jakiegoś, żeby no więcej tych, ten procent, żeby był ze sprzedaży. Przyłapałam ich trochę tutaj na rozmawianiu sobie i to jest takie fajne. Przed chwilką miałam tutaj powiadomienie, że Karolina i Kasia mają rodzinę, dynamika rodziny kawalarzy, więc no fajnie, siostry takie są żartownisie dwa. A Klaus sam od siebie idzie gadać z ptaszkami. O Jezu, uwielbiam to, że one mogą sobie właśnie pójść i pogadać z ptaszkami, obejrzeć jakieś sikorki i no, i będą wiedziały, co to jest i będą doceniały i żyły z tymi zwierzątkami. O. A ja się będę z wami żegnać. W następnym odcinku będziemy nadal zbierać pieniądze, żeby trochę rozbudować ten dom i przygotować go trochę na to, żeby dzieci mogły pójść do szkoły. I nie wiem, czy czasem nie zrobię tak, że będę odbierać Brytanii jakąś tam kwotę. Możecie mi napisać w komentarzu propozycję, jaką kwotę, żeby ona płaciła im za to, żeby one mogły chodzić do szkoły, wiecie, na przykład na autobus albo na obiady w szkole, coś takiego, żeby to było bardziej takie realne, żeby było trudniej. A o to właśnie chodzi w tej rozgrywce. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i cześć!